Dzisiejszy odcinek, moi drodzy, to taki mały kącik edukacyjny, <laughs> ponieważ dzisiaj będziemy sprawdzali na TikToku, jak niektóre rzeczy działają, z czego są zrobione, więc na pewno nauczymy się sporo nowych rzeczy. A jeżeli Wy nauczycie się chociaż jednej nowej rzeczy na dzisiejszym odcinku, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co to było.
My już nie możemy doczekać się tych ciekawostek, więc zaczynajmy.
Jak są robione jajka?
Starts in the ovary of a hen, where the yolk begins to develop.
Ja nie wiem, czy ja chcę to widzieć.
Over the course of a few days, it matures and is released
Ja chcę.
One przebywają aż taką drogę?
into a long coiled tube, which begins to form around it. As the egg continues to move down the tube, the shell gradually develops, and after about a day, the egg is laid.
Aha.
Doceniajmy każde jedno jajko.
An egg starts in the ovary of a hen, where the yolk begins to develop.
Doceniajmy każde jedno jajko. Nie wiedziałam, że one muszą przebyć aż tak długą drogę przez jelitka.
Over the course of a few days, it matures and is
Dobra, lecimy dalej. O, zmywarka! Tam po prostu jest wieczny deszcz i burza.
Tak. Kocham to urządzenie.
No, zmywarka to jest wynalazek życia. Aha, i sobie leci tabletka i koniec, super.
Mhm.
Kolejna rzecz, jak działa. Co to będzie? Już się boję. Jak ślimaki piją wodę?
Boziu.
<gasps> One je po prostu pochłaniają!
Czy temu ślimaczkowi się coś stało?
One je po prostu pochłaniają. Fajne. Jak działają stacje paliwa, tak?
A tak wiem, to one są zakopane, takie baniaki na dole, nie?
Paliwowe. Mhm, wielkie cysterny. Aha, i idą takimi rurami po prostu. Dlatego tak ważne jest, żeby nie palić na stacjach benzynowych, bo tam się wszystko może wydarzyć. Upadnie ci papieros, gdzieś pójdzie ten ogień, tym bardziej, że tam jest dużo paliwa. No, jest bardzo duże niebezpieczeństwo podpalenia tej stacji, więc nie palcie papierosów na stacji benzynowej.
Mhm.
W ogóle nie palcie, a na stacji benzynowej tym bardziej. Jak jest robiona mrożona pizza? O, to jest satysfakcjonujące.
Mhm.
Chcę zobaczyć, jak są składniki nakładane.
No, mało tych składników zawsze jest na tej pizzy mrożonej. Ale to jest margarita.
Aha, tak jest sypany ser. Nie, tutaj z warzywami od razu.
Bez dodatku. No i wiadomo, gdzie są resztki, tak?
Aha! Tak! Po prostu ser jest wymieszany już z warzywami. Mięso? Ugh, to trochę nie wygląda jak mięso.
Nie, to chyba nie jest mięso.
Aha, i teraz są mrożone w takiej bardzo niskiej temperaturze.
Tak.
I zamykane próżniowo.
Foliowane.
Nienawidzę tej folii. No tak, na pewno to nie jest pizza mrożona. Na pewno tutaj jest dowalony sera. Ja zawsze jak robię pizzę mrożoną, to kładę jeszcze z 5 plastrów sera na nią.
<laughs> I szynkę.
I szynkę.
Albo salami.
O Boziu, płyta! Film z makro płyty CD pokazuje, jak to działa, kodując małe wgłębienia na powierzchni płyty CD. Ten kod binarny jest następnie interpretowany przez bardzo precyzyjne lasery, umożliwiając odtwarzaczowi dokładne odtworzenie dźwięku.
Wow.
Właśnie ja zawsze byłam zafascynowana płytą. Jak to jest, że wkładasz płytę i z niej leci film?
Technologią.
No.
To jest po prostu taka...
Magic.
Nie wiem, jakbyście naszym przodkom powiedzieli 100, 200 lat temu, że będzie coś takiego. No oczywiście jest teraz milion innych rzeczy, które funkcjonują i w ogóle to jest czarna magia, ale no to by pomyśleli, no czuby, czarownice, spalić na stosie. <laughs> Co, obrabia kostki lodu? Będzie rzeźbił, czy co będzie robił?
Tak.
Aha, zrobił kulę z kwadratu, tak? A ja właśnie kupiłam takie foremki ostatnio do robienia kul lodowych.
Mhm.
O, takie coś podobne kupiłam.
Jest miejsce tylko na dwie kule?
Nie, ja kupiłam akurat na 4 kule, ale 5 foremek kupiłam. Znowu lód? <gasps> Z taką teksturką fajną!
Wow! Ananas!
Aha, to jest podgrzewane?
Chyba tak.
Fajne, jak plasterek miodu.
Mega.
Czy widziałeś to wcześniej?
This is a normal commercial airplane. It's not a double decker. It's not a Boeing 747. It's not an A380. The bathroom is downstairs.
<gasps> Co?
Zejście na dół?
Jest zejście na dół, no tak, no bo w sumie lecisz samolotem, nie? I gdzie jest biznes klasa na przykład?
Na górze?
Gdzie na górze?
How cool is that?
Którędy się chodzi na górę? No chyba na dole.
Crazy.
Nie wiem, nie kręciłam się nigdy po samolocie.
No ja się kręciłam tylko do toalety i z powrotem, no ale nigdy się tak nie rozglądałam.
No tak.
W sumie następnym razem, jak będziemy lecieli, to ja się muszę porozglądać. O, jak trzymać pałeczki.
Over chopstick, under chopstick, tip of the finger.
Tak, tak. I ten środkowy palec między...
Mhm.
O!
Thumb, over chopstick, under chopstick, tip of the finger.
Ciekawe, musimy to wypróbować następnym razem w restauracji.
No, bo ja nigdy <laughs> nie odczepiam.
Ja na przykład tak nie trzymam tych patyczków, ale potrafię poruszać tymi patyczkami, żeby jakby no zjeść. Ale na przykład Krystian w ogóle nie odczepia od siebie tych patyczków
Thumb, over chopstick, under chopstick, tip of the finger.
A ja się od niego nauczyłam nie odczepiać.
i on je takimi dwoma złączonymi. To w ogóle nie ma sensu, bo tak się nie nauczysz operować tymi patyczkami. No ale tak robią. No, żeby sobie w miarę radzić, nie? Z tym jedzonkiem, bo czasami w restauracjach tych takich azjatyckich jest tak, że w ogóle nie podają ci żadnych widelców, sztućców.
Thumb, over chopstick, under chopstick, tip of the finger.
No tak, tylko masz same pałeczki.
Tylko masz patyczki i musisz sobie poradzić, nie? O, ciastki, jak ci się rozleją.
You have to try this the next time you make cookies. I have never been so proud to take my cookies to a party.
<laughs> Układasz je z powrotem w foremce.
They look so perfect.
Okej, fajne.
I've
Spoko nawet.
Przydatne.
always wanted to
iPhone bez aparatu? Czemu iPhone jest bez aparatu?
Nie mam pojęcia.
Po co komu potrzebny iPhone bez aparatu? Pff, dziwne. Znowu iPhone...
Tutaj też?
Czekaj, tutaj jest jakiś opis, zobacz tłumaczenie. iPhony bez kamer są wydawane pracownikom elektrowni jądrowych, ponieważ żadne kamery nie są dozwolone.
Wow, ale że produkują w ogóle takie telefony specjalnie.
Ciekawe, nie? Co to ma być? McDonald's. Co to jest? Owsianka?
Owsianka w McDonaldzie?
Zalewasz wodą.
Z kranu.
Nie, to jest cebula? Onions jest napisane w hashtagu.
I ona rośnie, pęcznieje.
O nie!
Ja nie chciałam tego wiedzieć.
O nie, to jest ta cebula z burgerów? Z cheeseburgera? Cebulka?
Prawdopodobnie.
Serio?
Oby to nie była prawda.
No, to jest ewidentnie prawda.
Cicho!
Moje zaufanie teraz runęło po prostu do McDonald's. Ja myślałam, że ta cebulka jest skrojona przez pracowników.
Tak świeżutko.
A co w takim razie z taką cebulą na przykład z McRoyala? Nie, z McRoyala jest w prążkach. To musi być świeża.
W prążkach?
No.
No tak, to musi być świeże wtedy.
Przestańcie płacić za lód. Aha, czyli mały napój kontra duży napój w Dunking Ice.
No ale kurczę, jednak czasami masz ochotę na ten napój z tym lodem.
Może w McDonaldzie też tak jest, że bierzesz do zestawu tą kolę, ona jest wygazowana już przez ten lód, ale no taka kola jest najlepsza.
No tak. A co, taką ciepłą weźmiesz? To już w ogóle będzie smakowała strasznie.
Taką ciepłą albo taką mocno gazowaną, to nawet się nią nie popijesz tego posiłku, bo będzie za mocno gazowana i będzie za ciepła. A tak jest zimna, trochę wygazowana, idealna.
Idealna.
<laughs> Więc no, co to ma być?
<laughs> Nie wiem. Czekaj, to się odbija.
<gasps>
Czyli wzórki takie.
Serio? Na miskach.
Tak. To nie jest malowanie ręczne.
Nie. Mocne, co?
No, że taki
Ciekawe. Ej, zawsze się zastanawiałam, jak to jest robione.
glut wielki.
Taki wielki glut. I dlatego są takie zamazane, niektóre maźnięte, jakby były malowane faktycznie.
Ta.
Fajne. Jak astronauci śpią w kosmosie?
You don't need anything to hold you up. You can just completely float up in front of you.
Musisz zrelaksować wszystkie swoje mięśnie.
Your head tips forward.
I co, je zasypiasz?
I położycie?
But before I go to sleep, I'll show you where I sleep.
No jest już w piżamce, tak?
<laughs> Chyba tak.
I idzie spać.
Idzie do łóżka.
No, przytulnie. On ma swoją kabinę do spania?
Bo musi mieć coś.
Tak.
My sleep pod. This is where I
Czyli on śpi na stojąco.
On wchodzi do śpiwora? Ale to jest dziwne. Jezu, jakie to jest dziwne! Jakie to jest szalone!
No. Ja bym się tak nie wyspała.
No i dobranoc. Nie ma Netflixa. No to spanka. Ciekawe. Wiedziałeś, że w Japonii możesz otworzyć lodówkę z prawej strony, jeżeli jesteś... Aha.
Fajne.
Jak? Jak? Jak?
To musimy mieć jakiś system tak, że jak ciągniesz z tej, to bardziej tą stronę przytwierdza.
Na magnes?
No a jak z tej, to tą, nie?
Nie. <laughs> Nie wiem.
Ciekawe, czy do góry można otworzyć.
Jestem ciekawa, co to za wynalazek. Ale fajne. Chociaż czy nam by się przydało?
No.
Czasami tak, bo czasami musisz tak... No, czasami tak. O! Trzeba to Krystianowi pokazać, bo on zawsze mówi, że my byśmy nawet sobie nie poradziły z wbiciem gwoździa. Chociaż wiadomo, jak wbijać gwoździa. Tu sobie, o, elegancko przykładasz, tak?
Mhm.
Tu i pyk. I elegancko prosto wbite. Co jaki lifehack. Bardzo przydatne. Czy wiedziałeś, że kółko w mleku mówi ci, kiedy mleko jest zepsute?
Do you know the circle on milk jugs actually tells you if it is bad?
Mm.
W sensie?
Czy my mamy kółka w mleku?
A, że się wypukla, tak?
Did you know the circle on milk jugs actually tells you if it is bad?
Że jak jest gazowane, już się sfermentowało.
Mhm.
Co robi mleko?
If it expands, that means it is no good.
Kiśnie. To wtedy się uwypukla ta kuleczka i wtedy wiesz, że jest zepsute.
Tak, ale to muszą być jakieś specjalne butelki do takiego mleka.
Ale u nas w Ameryce chyba, bo u nas nie ma takich kółeczek, a może nigdy nie zauważyliśmy?
Zwróćmy uwagę na pewno w sklepie.
Jeżeli zostaliście z nami do końca tej lekcji i nie poszliście na wagary, <laughs> to napiszcie w komentarzu, że ten odcinek był na piątkę z plusem, a my Wam dziękujemy, że byliście z nami do końca. Wpadajcie też na nasze Instagramki, linki są w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć!
Hejo!